Witam wszystkich w takim mini poradniku dotyczącego najlepszego uzbrojenia, jakie będzie obowiązywać w roku 2013 w Battlefieldzie 3, przynajmniej do czasu wyjścia dodatku Endgame. Wątpliwe, aby pojawił się w tym czasie jeszcze jakiś mały patch, czyli do DLC przewidywane jest na marzec, kwiecień, aby który zmieniłby balans broni, więc to, co przedstawię, może się Wam z pewnością przydać. Filmik nagrywam w ramach odpowiedzi na swój poprzedni film, który nagrałem 8 miesięcy temu, który traktował tę samą tematykę. <clears throat> Jednak lekko się on zdezaktualizował, wyszły już 3 DLC, było parę większych, mniejszych patchy zmieniających nieco parametry pewnych pukawek. Pojawiło się wiele komentarzy osób, które nie zwracały uwagi na datę publikacji tego filmiku, że jak dana broń jest polecana, skoro jest na przykład słaba. No to teraz nie będzie z tym problemów i tradycyjnie zacznę od medyka. Tutaj dwie polecane pukawki, automatyczna M16, najbardziej popularna, oraz M416. Tak więc dwie szesnastki. Ja osobiście gram z M416. Mają one największy damage. Świetnie sprawdzają się na krótki, średni i długi dystans. Co ważne, mają mały odrzut, czyli recoil. To jest oczywiście live gameplay. W związku z czym nie możecie patrzeć też do końca na moją grę, no bo wiadomo, ciężko jednocześnie mówić i dobrze grać. W każdym razie te dwie pukawki są najlepsze, jeżeli chodzi o klasę medyka. Shotgunami i tymi ogólnymi, krótkimi karabinkami, które można wybrać w każdej klasie, zajmę się na sam koniec. Tymczasem, jako że padłem, to przejdę do następnej klasy, czyli inżyniera. Tu sprawa jest dla mnie oczywista. ACWR. Podobnie jak w przypadku medyka M16. Doskonała na krótki, średni, długi dystans. Szybkostrzelna, niezły recoil. Jedyny minus 21 nabojów w komorze. To jest minus i być może dla osób, które nie mają dodatku Close Quarters lub w ogóle premium, bo z tego co pamiętam ta broń nie jest dostępna w podstawce, no to oni nie mogą chyba korzystać z tej broni, jeżeli się nie mylę. No ale cóż, jest wtedy automatyczna M4.
Dobra na krótki, średni dystans, na dłuższy już trochę gorzej ze względu na mały damage. Także te dwie bronie mogę z czystym sumieniem polecić. Jednakże ja korzystam z ACWR-a, ponieważ no jest po prostu niezły. A druga sprawa w M4. Myślałem, że to trup. W M4 natomiast nie podoba mi się muszka. Po prostu nawet po założeniu kolimatora czy celownika holograficznego muszka zostaje, czyli celując przesłania nam to za dużo ekranu, stąd mój wybór jest więc oczywisty, czyli ACWR. Tam widzę dużo kamperów u góry. Cóż, taka mapa, ale to można spróbować ich zawsze obejść. Jako że padłem, przejdziemy teraz do klasy wsparcia. Klasa wsparcia chyba ma najbardziej wyrównany... O cholera. Nie padłem. No to jak padnę jeszcze raz, to wtedy przejdę do klasy wsparcia, ale to może powiem już teraz. Odnośnie klasy wsparcia. Tam nie ma moim zdaniem, tak jak w przypadku inżyniera czy medyka, jakiejś wybitnej pukawki, która daje ogromną przewagę. Być może minimalnie na takie top 1 mógłbym wybrać L86A2. Tutaj w tej klasie jest po prostu najwięcej zmian ze względu na patche. Kiedyś na przykład 249 była świetna, w kolejnych patchach ją osłabili, w ostatnim z kolei zwiększyli, następnie w ostatnim patchu w RKM-ie typ 88, który ma nawet niezły damage, obniżyli recoil, więc też się może nadać. 240 wypluwa wiele kul, naprawdę dużo, też jest niezła. Plus podstawowe karabinki RPK i IR. Ja osobiście jednak tutaj bym polecił L86A2. Osobiście klasę żołnierza wsparcia mam po prostu z tłumikiem. To osłabia oczywiście damage. Ale wiadomo, zakładając tłumik, nie jesteśmy widoczni podczas strzelania, co może nam pomóc w zachodzeniu rywali od tyłu, czy też na przykład mając C4 Jak wiemy, jakiś czołg, prawda, wysadzić, no to oni teraz nie wiedzą, że im próbuję wbić się na tył. Chyba że mnie ktoś ospotuje. Potem jak padnę, patrzcie, ile tam kamperów. A teraz źle mi się strzelało po prostu. Ale najważniejsze, że mamy wszystkie cele właśnie. Camping. Aha. Tam na ślepo już nieraz mam tak, że... Nieraz mam tak, że na ślepo celuję w niektóre miejsca, wiadomo. Ugranie. Rozegranie w jakiejś tam ilości meczów na danej mapie powoduje, że w niektóre pozycje się strzela z automatu, nawet jeżeli nie ma tam rywala, no bo zwykle może tam siedzieć. Dobrze, przejdźmy teraz do snajpera. Na tej mapie, no wiadomo, snajperka stricte się nie przyda. Są trzy. Jedna z Back to Karkand L96, następnie jedna dodana z Premium albo z dodatkiem Close Quarters, czyli GNG 90, no i ta z podstawki, czyli M98B. Największy damage, jednostrzałowce. No, nie ma sensu, żebym tutaj wybierał jakąś, ale czemu nie? <laughs> A, tutaj kuszę mam, ale akurat skoro już jesteśmy przy tym dodatku Close Quarters, który mimo że już pojawił się Armored Kill i Aftermath, jest wciąż popularny z bardzo prostego powodu. No, można se w miarę szybko fragi nabijać, jest szybka akcja. Jest w miarę szybka akcja, ale na tę mapę zamiast kuszy, czy też no, zamiast slota, który daje kuszę, najlepiej wybierać
Zauważyłem wrogiego żołnierza, miejcie się na baczności.
coś takiego jak czujnik ruchu. Tak jest, na tą mapę zdecydowanie się przyda. Jeżeli wpadacie na wielkie mapy, no to wtedy soflamik. Wiadomo, żeby razić głównie cele latające przeciwników. No i oczywiście do klasy snajpera G18 zamiast zwykłego pistoletu. Mówiąc o pistoletach, na szybko największy damage zadają oczywiście rewolwery, magnumki oraz Rex.
Natomiast jeżeli już jestem przy tej mapie, to właśnie przechodzimy na bronie dostępne dla każdej z klas, czyli shotguny i krótkie karabinki. Od czego by tu zacząć? Może od krótkich karabinków. Właśnie można sobie wtedy wybrać na tej mapie klasę snajpera i krótki karabinek. Ja osobiście polecam PDWR, dlatego że sprawdza się na krótki, średni dystans, na długi też jest niezły. Także to są moje polecane na tę mapę. Oczywiście P90 też jest w modzie, ale ja, tak jak mówiłem, to jest subiektywna ocena, to są bronie polecane przeze mnie. MK7 też jest niezła moim zdaniem. Szczególnie, że po patchach ją trochę wzmocnili. Dodanie rozszerzonego magazynka daje nam około 40 kulek, niezła szybkostrzelność. O, a, plecy. No i teraz, jako że padłem, shotguny. Prawda jest taka, że w tej grze każdym shotgunem można kogoś ubić, szczególnie jeżeli preferujemy grę na bliski kontakt, bo do tego w sumie służy shotgun. Oczywiście na przykład Team Deathmatch na kanałach No Szach, no to tam już shotgun by się przydał z jakimś nabojem na dłuższy dystans, stąd najbardziej takie polecane do takiej gry ogólnej to jest Spas, który się pojawił w związku z ostatnim dodatkiem Aftermath, jeżeli się nie mylę, albo Close Quarters, już nie pamiętam. No i w podstawce pompki, czyli 870 i M10, ale tak jak mówię, w przypadku gry pompką o po prostu siać można zniszczenie w każdym miejscu. Tak jak mówiłem, czujnik ruchu na tę mapę jest... A zabrakło mi już HP. O, czujnik ruchu daje wam dużo punktów, szczególnie na takich mapach. Ogólnie miałem plan, aby nagrać ten film na najnowszym dodatku, czyli Aftermath, ale stwierdziłem, że lepiej będzie zaprezentować skuteczność wszystkich pukawek na dodatku Close Quarters.
Takie moje zdanie. Natomiast co do samego Aftermatcha, to mam zamiar nagrać... Cholera. Mam zamiar nagrać krótki poradnik odnośnie tego nowego DLC, więc nie było sensu po prostu, żebym nagrywał dwa filmy na jakby tym samym dodatku. Szczególnie, że w przeszłości nagrywałem różne porady odnośnie mapy Caspian Border i tak dalej, podstawki. Był też Armored Kill. Ma być w moim planie Aftermath, no to więc w jakiś sposób trzeba było wykorzystać też... Pompuję. W jakiś sposób trzeba było wykorzystać też Close Quarters. Ogólnie to by było tyle w sumie, jeżeli chodzi o film dotyczący uzbrojenia, które moim zdaniem będzie najlepsze na rok 2013. Tak, mówiłem krótko o tych pukawkach, opisując je. One nie sprawdzają się tylko na krótkim dystansie, tak jak mówię, na średni, na długi, czyli spokojnie możecie nimi walczyć na mapach, czy to w podstawce Back to Karkand, Close Quarters, Armored Kill itd. Itp. Oczywiście reszta już będzie zależeć po prostu od waszego szczęścia. No widać, tu jeszcze w kwiatkach się z tyłu jeden ukrył. Od waszego szczęścia, czy tam umiejętności operowania daną pukawką. No to to by było na tyle. Dzięki. Gameplay niech sobie dalej leci do końca mapy.
Hej, bierz, apteczka! Pierwsza pomoc, bierz! Leci granat! Bierz apteczkę.
Wrogiego żołnierza, odbiór. Zachować ostrożność, zauważyłem wrogiego żołnierza. Odbiór.
Ej, pomóżcie, przygwoździli mnie! Nakurwia!
Mam dla ciebie naboje.
Ło, plecy? Come on.
Masz pod nogami apteczkę, bierz! Trzymaj.
2%. Fart power.
Masz pod nogami apteczkę, bierz! Zauważyłem wrogiego KM-istę, odbiór. Masz pod nogami apteczkę, bierz! Macie tam KM-istę, uważajcie na siebie.
No teraz ja miałem farta. Dobrze.
Do wszystkich, cel zneutralizowany. Uwaga, kontrolujemy wszystkie cele. Tak trzymać.
Masz tu apteczkę.